O drużynie, która nie wróciła z Madrytu, Chelsea i sezon 21/22. Gdy mówimy o Chelsea, myślimy o potentacie do awansu do Ligi Mistrzów, o grubych transferach, a przede wszystkim o trofeach. W serii, w której przedstawiam Wam sezon klubu, który przez wielu został zapomniany, dzisiaj losowanie pada na zespół ze Stamford Bridge, a więc zapraszam do oglądania. Aby przedstawić sytuację Chelsea, musimy cofnąć się do czasów pandemicznych. W sezonie 20-21 w strukturach The Blues doszło do niemałych roszad transferowych. Po świetnym czwartym miejscu w sezonie 19-20 Roman Abramowicz dał Frankowi Lampardowi wolną rękę co do transferów. Po banie transferowym nałożonym na klub w pandemicznym sezonie duża odpowiedzialność spadła na młodzież. Mason Mount, Tammy Abraham, Reece James – te nazwiska brylowały wówczas w pierwszym składzie The Blues jako wychowankowie tego zespołu. Jednak Lampard postawił jasno, jak jest kasa, to muszą być transfery. Więc lato 2020 roku można było traktować jako zbrojenia pod walkę o najwyższe cele. Timo Werner z Lipska, Kai Havertz z Bayer Leverkusen, Thiago Silva z PSG, Ben Chilwell z Leicester, Hakim Ziyech z Ajaxu oraz Edouard Mendy ze Stade Rennes. Miało być kolorowo, ale efekt był taki, że 25 stycznia zwolniono Franka Lamparda ze stanowiska trenera Chelsea. Wprawdzie wyszedł z grupy Ligi Mistrzów, ale w lidze The Blues mimo niezłego startu zajmowali zaledwie szóste miejsce ze stratą 3 punktów do czwartego w tabeli Evertonu. Jego następcą został Thomas Tuchel, Niemiec, który pracował w Mainz, Borussii Dortmund, Paris Saint-Germain, dostał pół roku na odwrócenie sytuacji. Chociaż nie udało się wygrać ligi, gdy strata do lidera była duża, to raczej trzeba było skupić się na walce w Lidze Mistrzów, gdzie czekało Atletico Madryt w 1/8 finału. 0-1 w Bukareszcie po bramce Olivera Giroud z przewrotki, a także 2-0 w Londynie dało awans do ćwierćfinałów i potyczki z FC Porto. 0-1 w Sewilli i 2-0 tydzień później również w stolicy Andaluzji dało półfinał i spotkanie z kolejną hiszpańską drużyną Realem Madryt. Zinedine Zidane jednak nie był cudotwórcą, to w Madrycie udało zanotować się remis 1-1, ale 2-0 w Londynie dało The Blues finał. Wyjeżdżając z Madrytu raczej nie spodziewali się po remisie, że za rok o tej samej porze rozpadnie się projekt o nazwie Chelsea. Reszta w dalszej części materiału. Wracając na finał w Porto, z Chelsea zagrał mistrz Anglii, a więc Manchester City. To był czas, w którym Guardiola jeszcze kombinował z taktyką na najważniejsze potyczki i tym razem też przekombinował. Bez nominalnego napastnika City w ogóle nie istniało. Nie pomagał też senegalski mur o nazwie Edouard Mendy. 80 milionów euro włożone w Havertza jednak tej nocy zwróciło się i po bramce Niemca Chelsea po 9 latach podniosła swój drugi puchar za zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Jako ciekawostkę warto przytoczyć, że parę dni wcześniej ekipa z Londynu na Wembley zmierzyła się z Leicester w finale FA Cup. Przegrana 0-1 po bramce Youriego Tielemansa jednak należała do nowych koszulek na przyszły sezon.
Jednak w Porto Tuchel i spółka zagrała w trykotach sezonu 20-21 Last Dance. Wracając do właściwej akcji dzisiejszej historii, sezon 21/22 miał być dla Chelsea czymś niesamowitym. Skoro Tuchelowi udało się wygrać Ligę Mistrzów i dojść do finału FA Cup w pół roku, to następny sezon zwiastował jeszcze lepszy wynik. I tak się wydawało, jeżeli chodzi o transfery. Jedynie dokoptowani do zespołu przez chwilę najdroższy zawodnik w Premier League, a więc Romelu Lukaku, a także Saul Niguez. Aby w finansowym fair play wszystko się zgadzało, tak musiało odejść kilku zawodników. Fikayo Tomori do Milanu, Marc Guehi do Crystal Palace, Tammy Abraham do Romy, a także Kurt Zouma do West Hamu. Te transfery miały zniwelować dziurę pozostawioną w budżecie po lecie 2020 roku. Sezon zaczęli wyśmienicie. Wygrana z Villarrealem w Superpucharze Europy po rzutach karnych i pokaz Kepy w konkursie jedenastek zwiastował bardzo dobrą kampanię. W Premier League mieli przecież dotrzymać czoła Manchesterowi City i Liverpoolowi, przechytrzyć ciekawe Spurs, Manchester United z nowymi gwiazdami i jak się okazało Arsenal, który pod Mikelem Artetą pokazał się ze świetnej strony. I ekipa The Blues właśnie tak świetnie zaczęła. Pierwsza porażka przytrafiła się już w szóstej kolejce, ale mimo wszystko od siódmej aż do 14. kolejki utrzymywali się na szczycie. Wygrana 7-0 z Norwich była piękną otoczką świetnej formy ekipy Tuchela. Pewnie grająca obrona z Mendim na czele i generałami Rüdigerem i Silvą. Na wahadłach Chilwell i James, którzy napędzali ataki. W środku pola inspektor Kante i Jorginho z trzecim miejscem w plebiscycie Złotej Piłki. W ataku brylował Mount, świetnie spisywał się Havertz, ale na szpicy Lukaku miał jednak problemy, lecz w jego przypadku można było liczyć na Timo Wernera. Jednak nadeszło pierwsze ostrzeżenie zwiastujące zły koniec pięknej historii. 4 grudnia w spotkaniu 15. kolejki Premier League The Blues grali z West Hamem. Na prowadzenie wyprowadził Chelsea Thiago Silva w 28 minucie, jednak po rzucie karnym błyskawicznie wyrównał stan rywalizacji 12 minut później Manuel Lanzini. Po kolejnych 4 minutach Mason Mount strzelił na 2-1 i zdawałoby się, że na London Stadium nic się nie zmieni. Był to początek koszmaru. W 56 minucie Jarrod Bowen wyrównał, a w 87 Arthur Masuaku po centrostrzale dał West Hamowi 3 punkty. Ta porażka znaczyła wiele, bo już w ogóle Chelsea w tamtym sezonie nie wskoczyła na pozycję lidera w tabeli. Do końca 2021 już nie przegrali, ale 2 zwycięstwa i 3 remisy to za mało jak na pierwsze miejsce w tabeli. Sytuacja w pucharach była dość dobra. W Lidze Mistrzów Chelsea trafiła na Juventus, Zenit i Malmö.
4 zwycięstwa w grupie, 1 remis i 1 porażka dały 13 punktów i drugie miejsce za Juve. Warto wspomnieć o rozwałce Juventusu na Stamford Bridge i remis z Zenitem 3-3 zabierający pierwsze miejsce w grupie. W Carabao Cup pokonywali kolejne rundy, jak i kolejnych przeciwników. Mimo początkowych trudności i awansów po rzutach karnych z Aston Villą i Southampton, Brentford i Tottenham udało się bez problemu pokonać. W finale z Liverpoolem trzeba było rozstrzygnąć spotkanie konkursem jedenastek, ponieważ stan rywalizacji wynosił 0-0. Przez 10 serii żaden zawodnik się nie pomylił, więc czas, by bramkarze podeszli na 11 metr. Caoimhín Kelleher nie pomylił się, lecz Kepa jako ostatni przestrzelił i Liverpool był już z pierwszym pucharem w 2022 roku. Był to kolejny zły znak. W klubowych mistrzostwach świata na szczęście dla Chelsea pokonana w półfinale ekipa Al-Hilal 1-0 i zwycięstwo w finale z Palmeiras 2-1 dało ostatni, brakujący element w gablotce Abramowicza, a dla Chelsea pierwsze w trofeum w 2022 roku. Przy okazji pierwszej części sezonu urazu w listopadowym spotkaniu Ligi Mistrzów doznał Ben Chilwell. Anglik zerwał więzadło krzyżowe i wykluczył się do końca tego sezonu. W 2022 rok Chelsea wchodziła na drugim miejscu z 8 punktami straty do Manchesteru City. Wynik ten był w obecnej fazie sezonu jako wynik do odrobienia. Jednak z formą miało być już coraz gorzej. Wprawdzie nie przegrywali, notowali nawet serię zwycięstw sięgającą od 23 stycznia do 13 marca, ale zdarzało się notować remisy i porażki po słabej grze. Potrafili wygrać 6-0 z Southampton, ale i przegrać 1-4 z Brentford. Od wspomnianego zwycięstwa z Soton do końca sezonu zanotowali tylko 3 wygrane. Na domiar złego Liverpool i Manchester City odjechały i tylko one zmierzyły się w ostatecznej walce o Mistrzostwo Anglii, którą wygrali obywatele. Nałożyło się na to sporo czynników, jak te puchary ligowe czy europejskie, Liga Angielska i klubowe Mistrzostwa Świata. Też mocno podupadła forma zawodników. Mount nie prezentował się tak dobrze jak na samym początku sezonu, Lukaku był jedną nogą poza The Blues, a obrona również nie powalała na kolana. W FA Cup pokonywali po kolei kolejne rundy. 5-1 z Chesterfield, 2-1 z Plymouth, 3-2 z Luton, 2-0 z Middlesbrough i 2-0 z Crystal Palace. W finale znowu spotkali się z Liverpoolem i znowu doszło do rzutów karnych. Azpilicueta w drugiej serii i Mount w siódmej spudłowali, Tsimikas wykończył i Liverpool zdobył FA Cup.
Tym razem tylko wynik po jedenastkach się zmienił. Zamiast 11-10 było 6-5. Jednak to był wynik, który kończył zmagania zespołu ze Stamford Bridge w tym sezonie. W tym gorzkim sezonie. 14 maja to był koniec złudzeń o dobrym sezonie. Lecz jeszcze w tym sezonie wydarzyły się dwie rzeczy, które na zawsze odmieniły zespół Chelsea. 24 lutego 2022 roku Rosja rozpoczęła inwazję na Ukrainę. Z tego powodu wszystkim oligarchom rosyjskim zamrożono środki, w tym Romanowi Abramowiczowi. Rozpoczęło się nerwowe oczekiwanie na sprzedaż klubu. Po 19 latach panowania w klubie musiał pożegnać się z drużyną, z którą wygrał absolutnie wszystko. W maju ówczesnego roku klub trafił w ręce Teda Buckley'ego. Tym samym zakończyły się rządy, które przywróciły klub z niebieskiej części Londynu na szczyt. Dwie Ligi Mistrzów, 5 razy Premier League, 5 razy FA Cup, 3 Puchary Ligi, 2 Superpuchary Anglii, Superpuchar Europy i Klubowe Mistrzostwo Świata. 21 trofeów i koniec. A o Amerykanie Becklym w niedalekiej przyszłości będziemy mieli jeszcze okazję usłyszeć. Moment, który był kluczowym aspektem do nagrania tego odcinka, nastąpił 12 kwietnia 2022 roku. Wcześniej, bo w 1/8 finału, Chelsea zmierzyła się z mistrzem Francji Lille. 2-0 w Londynie i 2-1 w Lille dało awans do ćwierćfinału. Od potyczki z Królewskimi minął prawie rok. Carlo Ancelotti, który wrócił z Evertonu do Realu, odmienił tą ekipę. Odmieniony Vinicius, genialny Benzema, Last Dance, tria w środku pola, Kroosa, Casemiro i Modricia. Obrona, mimo że bez Ramosa i Varana, to z Militao i Alabą, a na bramce Courtois, o którym w edycji 21/22 będziemy mieli jeszcze okazję usłyszeć. W Londynie po niemrawym spotkaniu i hat-tricku Benzemy Chelsea przegrała 1-3. To z jednej strony był koniec, ale Tuchel i spółka jechali do Madrytu z nadzieją. Nadzieją, która przepadła, a wraz z nią stara ekipa Chelsea. Ale jak to faktycznie było? Od początku Chelsea atakowała, co poskutkowało bramką na 1-0 Mounta w 15 minucie. W 51 na 2-0 podwyższył Rüdiger. 3-3 w dwumeczu i awans na wyciągnięcie ręki. W 61 minucie piłka została zagrana od N'Golo Kante do Marcosa Alonso i Hiszpan uderzył nie do obrony. Wydawałoby się, że bramka została zaliczona, ale futbolówka odbiła się wcześniej od ręki lewego obrońcy The Blues i przez to bramka nie została zaliczona. Gol, który odmieniłby losy spotkania. W bardzo kontrowersyjnych warunkach Szymon Marciniak, ówczesny arbiter, nie zaliczył w większości opinii prawidłowej bramki. W 75 minucie Timo Werner wykończył akcję The Blues i nareszcie comeback się udał.
Radość, która trwała krótko, bo w 80. minucie Rodrigo wyrównał stan rywalizacji w dwumeczu na 4-4 i koniec końców mieliśmy dogrywkę. W 95. minucie po złym zagraniu Thiago Silvy piłkę przejął Eduardo Camavinga i rozegrał ją na skrzydło do Viniciusa. Ten dośrodkował na głowę Benzemy i Francuz strzelił na 2-3 w tym meczu, ale na 5-4 w dwumeczu. Podopieczni Tuchela atakowali, mieli nawet piłki meczowe, ale nic z tego. Benzema dał awans do półfinału, gdzie Real stoczył świetny pojedynek z Manchesterem City. Mogłoby do tego nie dojść, gdyby jakiś zawodnik wykończył którąś z 28 sytuacji. Gdyby bramka Alonso została uznana, to nie doszłoby do takiej sytuacji. Jest wiele pytań i powodów, dlaczego tak się stało, ale gdyby tak spojrzeć na całość, to wydaje się, że edycja Ligi Mistrzów 21/22 była dla Realu po prostu szczęśliwą. Comeback z PSG, powrót z Chelsea, nieprawdopodobna końcówka City i na sam koniec belgijska ściana, która zatrzymała Liverpool. Może po prostu zabrakło szczęścia dla ekipy The Blues? Wybierając tytuł dzisiejszej analizy, mogłem wybrać wiele sytuacji z tego sezonu. Mecz z West Hamem, finały pucharów z Liverpoolem czy sytuacja z Abramowiczem, ale wybrałem jednak mecz w Madrycie. Spytacie się dlaczego? W następnych sezonach sami dobrze wiemy, co się zdziało z ekipą ze Stamford Bridge. Fatalny sezon 22/23 i mizerna obecna kampania. Zmiana tego, co wypracował poprzedni zarząd w pół roku, prawie miliard euro na zawodników, często jeszcze niedoświadczonych, wpłynęło na ten zespół. W Madrycie została ekipa, która zakończyła epokę piękną dla tego klubu, z trofeami, z walką o najwyższe cele, a także mentalnością zwycięzców. Wróciła ekipa bez energii, a także ducha. Mimo w miarę udanej końcówki, początek następnej kampanii nie wyglądał tak obiecująco, po czym Tuchel został zwolniony. To był ostatni etap rozbiórki starej Chelsea. Lato 2023 roku dopełniło zniszczenie po sprzedaży zawodników stanowiących trzon zespołu z Londynu. Madryt zmienił historię, po której drużyna z czołówki stała się ligowym średniakiem. Obecnie Mauricio Pochettino ma zespół pełen potencjału. Jest to nowa Chelsea, która będzie odnosić sukcesy za 5-10 lat, ale to będą sukcesy nowej epoki. Epoki Boehly'ego, bo stara zakończyła się 12 kwietnia 2022 roku po porażce 2-3 z Realem Madryt.